Coffee Day, dzień z kawą i kartą. Na dzisiejszy dzień wyszła nam nieciekawa karta, karta strachu. Tak, ponieważ będą dzisiaj opóźnienia, jakieś nieprzewidziane okoliczności mogą się zdarzyć, coś niezależnego od nas i tu będzie obawa, zdążymy, nie zdążymy z czymś na czas. Wpłyną pieniądze, nie wpłyną pieniądze, dostanę umowę, nie dostanę umowy. Też ludzie wokół nas będą jacyś tacy troszeczkę czepialscy się w dzisiejszym dniu. I tu taka obawa. Może być obawa dla kochanków, czy wyjdzie na jaw ich romans, ale też obawa przed tym, czy z wszystkim sobie poradzę. Bardziej wewnętrzne obawy niż zewnętrzne, ale zewnętrznie również coś może nam stanąć na drodze. Dociągnęłam kartę do tego strachu. No i mamy tutaj kartę stresu. Więc tutaj mogą być niestety, ale właśnie sprawy związane z urzędami, z jakimiś telefonami. Jeśli pracujecie gdzieś w jakimś biurze, gdzie macie do czynienia z ludźmi, to tutaj ludzie będą na was naskakiwać, krzyczeć, czegoś od was żądać. I taki trochę męczący dzień. Dacie radę, wierzę w was. Ja też dam radę, bo to też karta i dla mnie.